Powinny. W każdym razie delegalizacja partii Grzegorza Brauna to zdaniem pana premiera, rozumiem, że jest absolutnie coś niewchodzącego w grę, tak?
Niemożliwe. Także i to przez tą przeszkodę, że no, musiałby to zrobić Trybunał Konstytucyjny, <laughs> który jest nieuznawany przez wnioskodawców takiego wniosku. Natomiast no, Braun...
A Grzegorz Braun dzisiaj jest potrzebny polskiej polityce? Pan widzi pozytywną rolę Grzegorza Brauna, czy raczej szkodzi i ta rosnąca jego pozycja dla pana też jest czymś niebezpiecznym, jakimś zjawiskiem, które może
Wie pan, ja się wychowywałem w takiej polskiej polityce, która moje ugrupowanie tak traktowała.
coraz bardziej być właśnie niebezpieczne?
To znaczy były ugrupowania, które wtedy nadawały ton 20-30 lat temu. I my mieliśmy, czyli SLD, Lewica, mieliśmy mieć zagrożeniem dla Polski. Więc ja się wystrzegam takich sformułowań, bo ja ciągle pamiętam, jak nas traktowano. I zawsze wolę powiedzieć...
Wcześniej, panie premierze, to pana formacja opozycję do więzień wsadzała.
Nie, ale ja mówię po 89.
W 89.